Siemanko, jakie plany na długi weekend? Bo my rozpoczynamy go z Ulą w kolejnej lokalizacji. Dziś zabieramy Was na Aleję Niepodległości. Za moimi plecami jest gmach Biblioteki Narodowej. Po mojej prawej stronie jest gdzieś tam kawałek dalej S G H. I to, co tutaj będziemy dzisiaj robić, to wbijamy na taką bardzo fajnie zlokalizowaną kładkę, która jest przerzucona nad Alejami Niepodległości oczywiście. No i z niej jest bardzo ciekawy widok na centrum. W tym kadrze, który dzisiaj będziemy łapać, widać Warsaw, widać Marriota, już nie Marriota, widać Intraco dwa, widać Iglicę Pałacu Kultury. Także te wieżowce tutaj sobie wyskakują do naszego kadru. No i to, co też jest super ciekawe w tym, co będziemy dzisiaj łapać, to to, że kładka jest przerzucona też oczywiście nad torami tramwajowymi, więc te tramwaje wkomponujemy dzisiaj w kadr. Dzisiaj jest de facto drugie podejście, kiedy będziemy nagrywać ten odcinek, z racji tego, że ostatnim razem wykazałem się przejawem totalnej fotograficznej głupoty i nie zabrałem dodatkowej baterii do Nikona, no i cały, że tak powiem, wieczór, który mieliśmy tu zaplanowany, poszedł się paść. No jestem głąbem i nic na to nie poradzę. Taki się urodziłem z jakimś defektem mózgu chyba. Dzisiaj wyposażeni jesteśmy w zapasowe baterie, zapasowe karty pamięci, bo to też się zdarza zapomnieć. No i lecimy z tematem. Widzimy się na kładce. Yo! Jesteśmy już na kładce, wszystko ustawione, kadr złapany, no i za moimi plecami widzicie dokładnie to, co będziemy dzisiaj tutaj chwytali. Tam na dole jest trasa tramwajów, także to też będzie dzisiaj grane w kadrze. Natomiast trochę o sprzęcie, jaki będziemy dzisiaj używać. Także oczywiście na statywie mój wierny Nikon D osiemset. No i na potrzeby tego kadru, który dzisiaj będziemy robili, do Nikona przykręcony jeden z moich ulubionych obiektywów Sigma dwadzieścia cztery siedemdziesiąt. Jest to obiektyw, który pozwala zarówno na uzyskanie szerokiego kątu, jak i e, takiego no dosyć znośnego e, zooma, także jest e, bardzo uniwersalny. No i jest przede wszystkim super ostry, e, jak to na Sigmę przystało. Także e, dzisiaj lecimy z takim tematem. E, nie będziemy pracować dzisiaj z filtrami, tą kładką też troszeczkę trzęsie, wtedy kiedy chodzi nią więcej ludzi, także tutaj nie będziemy na długich czasach zbytnio walczyć. Oczywiście do Nikona będzie podłączony wężyk, który umożliwi wyzwalanie aparatu zdalnie. Tutaj na Nikonie widzicie mniej więcej, jak będzie wyglądał kadr, który dzisiaj będziemy chcieli uzyskać.
To, co jest istotne, to to, żeby budować w każdym zdjęciu pewną drogę geometrii. Także tutaj to, co robimy, to używamy tego torowiska oraz Alei Niepodległości, tak aby linie prowadziły nas w kierunku jakby centrum tego kadru, czyli wieżowców Śródmieścia. To, co dzisiaj zobaczycie, to będzie miks tak naprawdę kadrów oraz ujęć z tego naszego poprzedniego wyjścia na tą kładkę oraz z dnia dzisiejszego. Wtedy warunki były trochę inne, były, było pochmurnie, także te chmury też dawały jakieś tam tło dla tych wieżowców. No dzisiaj niebo całkowicie czyste, bezchmurne, no to też oczywiście ma swój klimat. No ale tak uprzedzam, <laughs> gdyby były jakieś pytania, dlaczego kadry wyglądają inaczej niż to, co widać na, na przebitkach. Także używamy materiału zarówno z dzisiaj, jak i sprzed dwóch tygodni tak naprawdę. No i co? I naszym celem jest uchwycenie nie tylko oczywiście tego statycznego obrazu skyline'u, panoramy Warszawy widzianej z tej kładki, ale także wykorzystanie dłuższych naświetlań, takich powiedzmy do trzech czterech sekund, aby w różny sposób rozmazać zarówno samochody, które jadą tutaj alejami, jak i tramwaje, które zajeżdżają tutaj na przystanek tramwajowy. Także to będziemy dzisiaj wkomponowywać w kadr.
No i co? Zachodzik słońca i po zachodzie słońca. Jeszcze tam gdzieś ostatnie promienie słońca nad horyzontem pewnie widać, e, także niebo e, niebieskie, tak zwana blue hour, czyli jeszcze godzinę po zachodzie. E, mamy tutaj fajną grę światła. E, to słońce nam bardzo ładnie zagrało dzisiaj na wieżowcach w Śródmieściu. Złapaliśmy to, co chcieliśmy złapać. E, no i przemieszczamy się z Ulą jutro na drugą lokalizację. Będziemy jutro zachód słońca obserwowali z bulwarów wiślanych, także tu następuje cięcie. I jesteśmy nad Wisłą. Słuchajcie, dzisiaj zachód słońca na jednej z najbardziej popularnych wakacyjnych miejscówek w Warszawie, czyli na bulwarach Wiślanych, na tak zwanych schodkach. Jesteśmy tutaj pod jedną z najbardziej kontrowersyjnych budowli ostatnich lat, czyli pod kładką pieszo-rowerową. A tam za moimi plecami widzimy most Świętokrzyski oraz Stadion Narodowy i to jest tak naprawdę to, co będziemy dzisiaj łapać, jeżeli chodzi o zachód słońca. Będziemy się przemieszczać też wzdłuż Wisły w stronę mostu Śląsko-Dąbrowskiego. Ten most jest bardzo fajnie podświetlony, także też tam coś złapiemy. No i co, na tym materiale, podobnie jak na tym z kładki, zobaczycie materiał z dzisiaj i z ostatniego wyjścia. Wtedy chmurki sobie leniwie toczyły się przez niebo. Dzisiaj całkowicie czyste. No wtedy aura była niesprzyjająca i te materiały, powiedzmy sobie, tam do kosza wędrowały. Natomiast to, co się udało uratować, to wykorzystamy również dzisiaj. Także lecimy z tematem.
Jesteśmy już pod mostem Śląsko-Dąbrowskim. Jest to jeden z najfajniej podświetlonych mostów, jeżeli chodzi o przeprawy przez Wisłę w Warszawie. No słuchajcie, generalnie jest plaga robactwa, ciężko jest tutaj wytrzymać. Co dziesięć metrów jacyś muzycy albo łupanka z knajp. No, pamiętam to miejsce zupełnie inaczej, jak jeszcze dziesięć lat temu się tutaj, że tak powiem, urzędowało wieczorami. No na trzeźwo się tego miejsca po prostu nie da, e, także lecimy z kadrem e, i spadamy stąd, bo to nie ma absolutnie żadnego sensu, nie ma sensu czekać na, na wieczór, tu nic ciekawszego nie będzie. E, a jeszcze jak dorzucić do tego całego pierdolnika nawalonych ludzi, którzy będą tu wieczorem, no to e, kaplica, spadamy, już.